Każdy prawdziwy mężczyzna w życiu potrzebuje dwóch rzeczy. Kustosza tequila i dobrych perfum na zimę. No, tego niestety już nie da się nigdzie znaleźć, ale masz jeszcze szansę zdobyć to drugie. Bo w życiu nie ma nic ważniejszego niż perfumy na zimę. Możesz nie mieć rodziny, pracy i pieniędzy, ale to jest coś, czego będziesz potrzebował zawsze. Nieważne, gdzie byś się w życiu znalazł. I jak myślisz, że wystarczy ci wziąć to, co polecił ci kolega, jak razem za rękę zwiedzaliście Rossmanna, to zła wiadomość jest taka, że trzydziestoletni C K jeden jednak nie jest taki niesamowity i nie zwraca na ciebie uwagi. Jak coś, to nie ma czegoś takiego jak jedne najlepsze perfumy. No, najlepsze są te, które najbardziej pasują do twojej osoby i charakteru i tego, co chcesz osiągnąć. Dlatego dzisiaj podsumuję ci te najpopularniejsze i najbardziej lubiane, żebyś mniej więcej wiedział, na czym polegają i czy w ogóle do ciebie pasują. Pozdro. Dobra, i to to totalnie szanuję, no ponadczasowy swag. Tylko tutaj musisz serio wiedzieć, czego chcesz, bo...
Zapach starego S S Mana, ale mi się to podoba.
I najgorsze, że to serio ma sens. To taki turbo męski, pewny siebie zapach. Może trochę je przeceniam, bo każdy w kółko mówi mi, że aha, no, pachną jak wnętrze auta, no i... W sumie to pewnie mają rację, no może to nie jest takie głębokie. Ale fakt, że to jest po prostu taki bezpośredni, skórzany zapach, bez dodanych na siłę dwudziestu innych nut, żeby go uprzyjemnić, jest mega cool. Na pewno nie jest to zapach do używania na co dzień, tylko bardziej okazyjnie i na chwilę jakbyś, nie wiem, chciał się poczuć jak Batman, przynajmniej taki vibe mi to daje. I osobiście jestem fanem teorii, że są perfumy, które nadają ci sporo pewności siebie. I to jest jeden z najlepszych tego przykładów. I do nich akurat nie musisz wyglądać poważnie, żeby do ciebie pasowały. Jak jesteś samochodziarzem albo gangsterem, co nosi takie śmieszne, niskie spodnie, to też będzie spoko. W ogóle to taki zapach, że nawet trzystokilowego gracza Genshin Impact zrobi mega męskiego gościa, no więc chyba dla wszystkich. Przy czym jeszcze jak lubisz sobie czasem ubrać skórzaną kurtkę, to no stary, no po prostu musisz chociaż raz spróbować na nadgarstku. I jak to jest zapach, z którym ludzie cię kojarzą, to zazdroszczę, nie? To dobrze o tobie znaczy. dziewięć na dziesięć. Jak chcesz pachnieć zimowo i świątecznie, ale trochę się wstydzisz i uważasz, że jesteś zbyt poważnym i ogarniętym człowiekiem na pachnięcie tofi i ciastkami, to to dokładnie to, czego potrzebujesz. To po to jest Most Wanted. Bo dalej mają taki waniliowo-zimowy vibe, ale znacznie bardziej ogarnięty i elegancki. No w mega dużym skrócie to jest takie biznesmeńskie Intensely z ekstra drzewem. No są takie waniliowo-drzewne. W porównaniu do reszty, mega lubię w nich to, jak bardzo uniwersalny jest ten zapach. Nie, nie w ten sposób, że użyjesz ich latem czy wiosną i będzie spoko, tylko że możesz używać ich na co dzień, na przykład do pracy i nie będzie to dziwne. Ale przez to brakuje mi w nich też takiego trochę pierdolnięcia. Dla mnie są takie zbyt neutralne, więc dałbym siedem na dziesięć, ale no wiem, że wielu z was może się to spodobać. I dzięki temu też nie będą cię męczyć. No z reguły jak nosisz dzień w dzień te same zimowe, przesłodzone perfumy, to po czasie staje się to jakoś męczące, a tutaj mam pewność, że to nie nastąpi. I to mega duży plus. Poza tym jak już dobrze wyglądasz i nie potrzebujesz niesamowitych perfum, żeby nadrabiały twój brak osobowości, to też będą dla ciebie. Dobra, bądźmy szczerzy, jeżeli przeczytałeś nazwę i dalej nie domyślasz się, jak pachną, to najpewniej nie jesteś najostrzejszym ołówkiem w piórniku. Ogólnie jak zapytasz przeciętnego Marcinka, czym chciałby, żeby pachniały jego perfumy, to raczej no, nie powie ognisko, a jakim cudem są popularniejsze niż Imagination czy Y S L Y?
Hmm? To taki zapach bardziej dla ciebie, a nie do przypodobania się innym, bo parametry ma średnie i to naprawdę dobrze, bo jak zapach ogniska jest fajny, to tylko do pewnego momentu, no gdyby było go za dużo, to nie pachniałbyś ciekawiej, tylko zwyczajnie byś jebał. A w aktualnej sytuacji to jest serio dobrze, bo chyba wszystkie perfumy z repliki na tym polegają. To nie jest coś, co będzie zbierało ci komplementy, gdzie nie pójdziesz i zwracało na ciebie uwagę z paru metrów, tylko taki zapach, który sprawi, że poczujesz się fajnie i interesująco. I jak to wszystko może nie brzmi zachęcająco, to dzięki temu, że masz jeszcze sporo wanilii w środku, to nie pachnie jak super niszowy zapach dla psychopatów. Tylko takie serio przyjemne perfumy, które chce się nosić. I chociaż Fireplace jest serio w porządku, to nie mogę ocenić ich jakoś wysoko, bo grupa docelowa uważam, że jest całkiem mała, dlatego dziwi mnie właśnie ich popularność. To mega dobry zapach i no niesamowicie dobrze oddaje zapach ogniska, ale właśnie przez to to nie jest dla każdego, no wątpię, żeby jakoś bardzo dużo ludzi umiało to docenić. Więc sześć na dziesięć. I jeszcze do nich uważam, że trzeba wyglądać, bo jakby jakiś menel pachniał ogniskiem, to to nie jest tak fajne jak w przypadku pachnącego ogniskiem eleganckiego gościa. Wiesz, o co chodzi, to nie zapach, który cię uratuje jak coś. Dobra, jak chcesz pachnieć w ten sposób, to musisz być takim autorytetem, który już przeszedł całe życie i wszystko ogarnia. No, nie ma nawet innej opcji. Bo to realnie pachnie tak, jakbyś na jakimś spotkaniu walił ręką w stół i mówił: ale pierdolenie. No wiesz, o co chodzi, taka totalna dominacja. I wszyscy na to, mhm, mhm, rel, rel, ale on wie, co robi. Tak, z zapachu to ja to czuję, nie wiem, taką jakby choinkę i taki mocno kadzidlano-drzewny zapach. No, ogólnie mega ciężki shit. No i jeszcze trochę skóry, bo to jest na maksa podkręcony najbardziej męski zapach, jaki dało się wymyślić, aż do przesady. I przy tym jeszcze z serio mocnymi parametrami. No, to nie jest mój typ perfum, bo to jednak coś, co musi do ciebie pasować. Jeżeli prowadzisz firmę i masz taki niski głos, to w sumie nieważne, w jakim wieku byś był, to są dla ciebie. Ale w innym przypadku w sumie może też, bo dzięki nim poczujesz się jakiś taki trochę pewniejszy siebie. Ale realnie wątpię, żeby było to coś komplementowanego przez losowe dziewczyny, no jak ci na tym zależy. Totalnie perfumy nie dla mnie, więc sześć na dziesięć. Wiem, że miałem być obiektywny, ale no dla was pewnie tak samo, bo z widzów to mam raczej mało czterdziestoletnich biznesmenów. Jako certyfikowany użytkownik najtańszego rumu z Dino, to, to no nie pachnie jak najtańszy rum z Dino. Ale no na pewno pachnie jak rum i to tak serio mocno. No i tytoń. No i też wanilia, ale to mniej ważne. Na ogół lubię ten zapach, bo jest niesamowicie ciekawy, ale ja nie wiem, czemu to jest w ogóle tak popularne. No wy macie tak, że wstajecie rano i myślicie: o, ale chciałbym dzisiaj pachnieć rumem. No to, to trochę dziwne. Za to na jakąś specjalną okazję, typu bal na zakończenie siódmej klasy, to polecam, stary, każdy będzie zaskoczony. Ogólnie ich potencjał i zapach jest niesamowity, bo możesz pachnieć naprawdę inaczej i kreatywnie, dalej mając sporo tej wanilii. Ale parametry, człowieku, no parametry jak na ten typ zapachu są po prostu niesamowicie słabe, no nie mogę tego przeboleć i z tego co wiem, to nie tylko jest moje odczucie. Jeżeli ich używasz, to znaczy, że masz mega dobry gust i big balls, ale znaczy też, że praktycznie nikt nigdy nie poczuje twoich perfum. No i niesamowicie mnie to boli. Poza tym to najlepszy zapach na jakieś randki czy ładne spotkania typu wieczorne, jaki dało się zrobić. I mam świadomość tego, że tytoń z rumem może brzmieć trochę przerażająco dla niektórych, ale pachnąc tak, możesz łatwo udawać takiego wyluzowanego spoko gościa. Finalnie to pięć na dziesięć, no przez te parametry.
Zapach dla dwunastolatków, którzy nie wiedzą nic o perfumach i noszą byle co, obrażając całą kulturę. Nie no, a tak serio to nie, to, to nie jest takie głębokie. Jak tak uważasz, to no spoko stary, ale obiektywnie to są naprawdę dobre perfumy. I chociaż może nie pachną najlepiej ze wszystkiego, co w życiu wąchałem, ale tutaj chodzi o coś innego. Tutaj masz wyjebane w kosmos parametry. No, może nie aż tak, ale jak chcesz być zauważonym, to to jest coś dla ciebie. Okej, mam teorię, może to dziwne i nie powinieneś tego brać za bardzo do siebie, ale uważam, że no parametry są w perfumach w sumie ważniejsze niż sam zapach. I nie, to nie znaczy, że mogą pachnieć jak gówno, ale większość osób, które spotkasz, nawet nie zauważyłoby różnicy między połową waniliowych perfum, więc obiektywnie może lepiej wziąć coś, co dobrze czuć. A zapach też mają naprawdę dobry, bo taki prosty, słodko-waniliowo-miodowy, no, yy, czyli w sumie po prostu słodki. Tylko że jeszcze z tytoniem. On, on w ogóle znacznie je polepsza, chociaż wcale nie jest taki mocny. Powiedziałbym, że raczej dla młodszych ziutów, którzy chcą zdobywać komplementy na imprezach, ale jak jesteś starszy, to też totalnie dadzą radę. No to już zależy od tego, czego w życiu potrzebujesz, ale realnie mega dobry wybór, nieważne co. I nie, nie pachnie tym każdy, bo tym pachnie każdy, więc proszę o spokój. Podsumowując, osiem i pół na dziesięć i no nie są wcale N P C.
Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta.
Dalej jedne z lepszych zimowych perfum, chociaż są totalnie niedoceniane. Bo ktoś pomyślał, że robienie perfum w roboty, pioruny i granaty to jest super świeży pomysł. No, dla mnie to jest fajne, ale ludzie często się z tego śmieją i uważają je za jakieś gorsze. Pewnie pomyślisz, że coś to nazywa się Spice Bomb i do tego jeszcze Extreme to najmocniejsze duszące ludzi perfumy dla degeneratów, ale uważam, że to jest totalne tego przeciwieństwo. Bo to takie mega chillowe i przyjemne perfumy. Takie, że na melanżu nie jesteś tym gościem, co łazi pijany w kółko i zagaduje do dziewczyn, tylko tak wiesz, siedzi sobie chillowo na fotelu z kobietą, którą ma pięć lat i mówi, ja to mam życie. Jak to powąchasz, to myślę, że zrozumiesz, no to chyba przez tą taką totalnie zamulającą, przyjemną wanilię z lekkim tytoniem. Świąteczny zapach mega sympatycznego gościa. I przez to brakuje im trochę takiej dominacji, ale w wielu sytuacjach to chyba nawet na plus. Podsumowując, siedem i pół na dziesięć. I wiesz, tutaj to szukasz dziewczyny, a tutaj to masz dziewczynę. Szczerze to najlepsze perfumy kiedykolwiek. No i w sumie nie ma co więcej mówić. Nieważne ile rzeczy bym w życiu powąchał, to i tak nic z tego nie przebija, no ideał. No ale tak żeby nie było, to mój ideał, ty może znajdź se jednak lepiej swój. Ale jak często pytam o opinię ludzi, to mówią, że mm, takie zwykłe. No i szczerze mam to totalnie wyjebane. Uważam, że wszystko tu jest zrobione do perfekcji, no nic w nich bym nie zmienił. Może poza projekcją, bo ja to jednak lubię, jak perfumy wypalają innym nosy. W ogóle fajne jest to, że mając taki mocny irys, ale z wanilią, to możesz używać ich na wesele do garnituru, a i też do chodzenia w bluzie do szkoły, jak ci się nie chce. To taki idealny balans między tą zwykłą częścią i tą poważną częścią perfum. No pieprzone arcydzieło, nie wiem co więcej powiedzieć, tylko nie bierz ich w ciemno, bo na pewno odstają od innych ziutków z tyłkiem i ich wszystkich słodkich perfum na zimę. dziesięć na dziesięć, bez zastanowienia nawet.
Wow, stary, kreatywnie, piąty raz to samo. Nie, nie będę przez to przechodził kolejny raz, więc zrobimy tak. Nie jesteś pasjonatem perfum, narzekającym na wszystko i lubiącym tylko określone nuty. Kupujesz Stronger With You Intensely. I nie daj sobie wmówić, że każdy je ma, bo to realnie nie ma znaczenia. I nie zastanawiaj się nawet, czy nie lepiej wziąć wersję Absolutely czy parfum, bo no nie, podziękujesz mi później. A dla tych, co nie wiedzą, jak pachną, to to takie: siedzisz sobie w ładnym domku w święta, tylko że nie masz żadnych zmartwień, problemów psychicznych i każdy na świecie cię lubi. dziesięć na dziesięć essa. I chociaż często czuję to u innych ludzi, to i tak mi się nigdy nie nudzi, więc nie ma co się tym przejmować. To jest moja impresja. Chciałbym mieć perfumy na zimę, ale trzeba być debilem, żeby kupować perfumy na jedną porę roku. Bo to nie są perfumy tylko na zimę. W sumie to chyba w ogóle nie są na zimę, ale w sumie też trochę są, to nie wiem. W każdym razie to najprostszy i najbardziej basic zapach ze wszystkich. Ale tak żeby nie było, to nic złego i nie powinieneś się tym przejmować. Bo to jednak taki totalny klasyk. Ze wszystkich perfum, które znam, te są najbardziej takie dla wszystkich i no nie ma absolutnie żadnego sensu ich testować. Każdy na świecie je lubi i przez to też w sumie nie odstają, ale czy to problem? No, no chyba nie. Szczerze to nawet nie wiem, jak zbytnio opisać ten zapach. Takie uniwersalne, waniliowe perfumy, no są ładne i zwykłe. Tyle ci w sumie wystarczy. Bo jak nigdy ich nie wąchałeś, to jestem pewny, że już czułeś gdzieś ten zapach. Ogólnie to są mega dobre perfumy, ale w porównaniu do tych typowo zimowych, to wiadomo, że nie będą tak zajebiste i jednak no będą trochę odstawały. Dlatego dam takie sześć na dziesięć. A, ale takie dobre sześć na dziesięć. Absolutny banger. Moje najczęściej używane zimowe perfumy, więc się wypowiem. Może już wiesz, o co z nimi chodzi, no to perfumy dla psycholi i degeneratów, bo projekcja jest po...
Spora.
Trwałość jest jeszcze bardziej po...
Spora.
I nuty zapachowe są jeszcze, jeszcze bardziej po...
Spore.
Bo tutaj nikt nie bawi się w jakąś uniwersalność. Masz wszystko, co jest słodkie, no. Nuta cukru, zapach róży, wszystko, co ma ogólnie sprawić, że będziesz widoczny. Kolejnym plusem jest to, że to niszowe perfumy, więc mega swag, bo to brzmi fajnie. I jak może ci się wydawać, że niszowa marka robiąca najmocniejsze perfumy kiedykolwiek ma drogie ceny, to stary, to kosztuje tak z trzy cztery stówy. A, a pachną mniej więcej jakoś tak, tak o. A sam zapach to mega mi się podoba, no pachną trochę jakby jak pączki z różą, ale taką jakby męską różą, no pewnie pomyślisz, że róża jest dla bab, to ta akurat nie jest. No w skrócie taki mega gęsto cukrowy zapach. A w ogóle dały mi w życiu mega dużo komplementów. A z nimi, żeby je zyskiwać, to nie musisz być nawet w tym samym pokoju. Możesz być gdziekolwiek indziej, bo każde miejsce, w którym byłeś przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny, będzie tym pachniało. Tylko jak ci się podoba ta wizja, to nie kupuj ich w ciemno, bo to jednak dość specyficzny zapach. No mają też te takie specyficzne plastikowe nuty. Dam osiem na dziesięć, tylko tutaj serio musisz wiedzieć, co się pchasz. A i jak coś, dziewięćdziesiąt procent z tych rzeczy ma klony, no jak nie wiesz, jak znaleźć ich klony, to najlepiej na Fragrantice. Tak czy inaczej to nie ma znaczenia, więc weź coś, co podoba się tobie, a nie frajerowi z internetu. Pozdro. Koniecznie muszę zasubskrybować ten kanał.
Kocham cię, szmeci!